Połeci. Oni się nie zmienią. Mają już taki swój obyczaj. Jedni wciąż płaczą wraz z jesienią, drugich jej tęcza barw zachwyca. W jednych i w drugich takie dreszcze, aż pióro drży w strudzonej dłoni i kapią ślozy razem z deszczem, a deszcz o szyby dzwoni, dzwoni. Żal jakiś w tej poezji, stypka, smutna osnowa, smutny wątek. Deszcz to jesienny, będzie grypka, bo te połety takie wątłe. Tak kapie deszcz i lecą ślozy, i ciągle te połety w męce. Takie chudzinki i mimozy, tylko ble, ble, bla, bla, nic więcej.